Dzień dobry bardzo, kochani. Dziś nadarzyła się okazja na kolejnego vloga, e, ponieważ wybieram się na wycieczkę do Amsterdamu. Em, ja, jak już Wam wspominałam, ja mieszkam niedaleko granicy z Holandią, w sumie na samej granicy. Do Amsterdamu mam, nie wiem, chyba pff, z dwieście, może dwieście pięćdziesiąt kilometrów, ale jakoś jeszcze nigdy nie nadarzyło się okazji, żeby tam pojechać, a dzisiaj wybieram się właśnie tam. W dodatku mam dla Was, em, niespodziankę w roli pewnego gościa. Em, ja już, jak widzicie, trochę się ogarnęłam, nie malowałam się, na rzęsy nałożyłam tylko mój wodoodporny tusz, e, z Chanel i trochę podkreśliłam brwi delikatnie także, dlatego że na zewnątrz już jest gorąco i no nie chcę się rozpływać. Mm, a propos w ogóle rzęs, słuchajcie, jedna z Was się mnie pytała, em, czy doklejam sobie rzęsy. Nie, ja rzęs sobie nie doklejam, nie doklejałam. Jedyny dzień, w którym miałam doklejone rzęsy, to było moje wesele. Choć i tak, jak wiele osób mi powiedziało, niepotrzebnie, to są moje rzęsy. One są co prawda wyhodowane na odżywkach, ale się trzymają i tak wyglądają, także słuchajcie, będę się zbierać, bo muszę jeszcze kawałek jechać, e, i auto zatankować. Em, także zobaczymy się na miejscu. Do później.
Wow. Cześć kochani, patrzcie, z kim jestem.
Cześć!
Jesteśmy w Amsterdamie, jak już zresztą widzieliście, bo pokazywałam wam po drodze co nieco. Um, jak jest plan na dzisiaj?
Będziemy zwiedzać, jeszcze nie mamy konkretnych planów.
Będziemy zwiedzać, jeszcze sami nie wiemy co.
Na razie to jest tłok, dosłownie tłok na ulicach.
No dokładnie, Amsterdam, miasto miliona rowerów, nie? <laughs> Dobra, my się odezwiemy później. Nie?
Tak, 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 tak.
To na razie. Pa! Słuchajcie, jesteśmy pod jedną z holenderskich drogerii i zrobiłyśmy razem z Ewą normalnie deal życia. Za-, poszłyśmy kupić, pokaż się, poszłyśmy kupić wodę micelarną z Garniera i okazało się, że zapłaciliśmy za jedną, a druga już była w gratisie, także jeszcze wyszło nas taniej naprawdę niż w Polsce, nie?
Tak, tak. Spoko, najlepsza woda micelarna.
<laughs> Peace.
Peace.
Głodomory czekają na jedzenie.
Ja bym jeszcze mogła wytrzymać.
A ja już nie. Już mi żołądek marsza wojennego zaczyna grać. Słuchajcie, właśnie poszukujemy ulicy, na której znajduje się Forever twenty one. Koniecznie musimy wejść na zakupy, nie? Ewcia?
Ja? Ja, no, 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 no.
<laughs> Patrzcie na to, jakie są kolejki do Madame Tussauds. Jest masakra. Słuchajcie, znaleźliśmy Forever twenty one, dlatego zaraz będziemy do środka znikać. Słuchajcie, wiecie co? Jesteśmy rozczarowane.
Bardzo, bardzo.
I to bardzo. Tak, żeśmy czekały, żeby do tego Forever twenty one wejść. I fajny sklep dla szesnasto-, siedemnasto-, osiemnastolatek, ale jeżeli ktoś już jest, powiedzmy, trzydzieści czy trzydzieści plus,
Słuchaj, to...
to nie bardzo. Nie. Dlatego teraz stoimy pod River Island i zaraz wchodzimy do River Island.
To już chyba coś, coś
To już bardziej coś dla nas. Do zobaczenia później.
Zobacz, jaki mocny jest.
Wiecie co, ja mam wrażenie, że tutaj ta ulica ze, z wszystkimi sklepami w Amsterdamie po prostu nigdy się nie kończy. My już chodzimy od jakichś co najmniej trzech godzin, trzech jak nie lepiej, nie? Chodzimy po sklepach i chodzimy i chodzimy i po prostu końca nie widać. My musieliśmy usiąść gdzieś w jakiejś knajpie i w końcu się coś napić. Może zaraz pójdziemy jeszcze coś wszamać. Także zobaczymy się później.
Mmm. Zobaczcie, jaki piękny błyszczyk.
Patrzcie na to.
Piękny błyszczyk, Jezu. Nie dość, że piękny, to ładnie pachnie z Flormaru.
Słuchajcie, kochani, jesteśmy już u Ewci w domu, w Bredzie. Zawinęliśmy się z Amsterdamu, bo złapał nas straszny deszcz. W ogóle wyglądamy obie jak takie z mokre, z mokre ku-, kury. Zabieramy się teraz za jedzenie. Potem jeszcze coś chwilę porobimy i ja będę uciekać do domu, bo przede mną jeszcze też dobra godzina, prawie że półtorej jazdy. Także pewnie będę się do Was już odzywać od siebie z domu. Do zobaczenia. Hej, jak widzicie, dotarłam do domu. Mamy godzinę dokładnie dwudziestą drugą. Jestem padnięta i styrana jak pięty Araba. Naprawdę, e, dzień był długi, bardzo dużo chodziliśmy, mm, ale było bardzo fajnie, właśnie pomijając jedynie właśnie to, że nas ten, ten deszcz złapał, no i z racji tego szybciej żeśmy się zwijali. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Ja tymczasem uciekam, idę się kąpać i ogarniać się i do łóżka spać. Będę na pewno dzisiaj spała jak małe dziecko. Przepraszam Was za światło, no ale niestety, no o tej godzinie już nie mamy em, dziennego światła, jedynie pozostaje sztuczne. Mam nadzieję, że Wam to jednak mimo wszystko nie przeszkadza. Em, w takim bądź razie do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam Was, pa!